Rode zapowiedział właśnie swoje nowe urządzenia i mam wrażenie, że to będzie kolejny hit, tak jak kiedyś Rodecaster Pro. Moją uwagę zwróciły trzy propozycje. Są to rodecaster Duo, podmic U S B oraz wisienka na torcie, którą zostawię na sam koniec. Rodecaster Duo to kompaktowa wersja znanego i cenionego czterokanałowego Rodecastera Pro. Jego młodszy brat, czyli rodecaster Duo, będzie oferował dokładnie tą samą funkcjonalność i pozwoli nagrywać dwa kanały audio jednocześnie. Jeśli cena będzie o połowę niższa w stosunku do jego starszego brata, to na pewno biorę w ciemno. Druga propozycja to Rode podmic, który jest jednym z najbardziej polecanych budżetowych mikrofonów dynamicznych do nagrań podcastów. Teraz będzie miał możliwość podłączenia bezpośrednio przez gniazdo U S B, co daje dużo większą swobodę w nagraniach. No i wisienka na torcie, czyli Rode Streamer X. Jest to połączenie interfejsu audio z kartą wideo, który umożliwia streamowanie w rozdzielczości cztery K. Posiada gniazdo H D M I, do którego można podłączyć na przykład aparat i uzyskać o niebo lepszą jakość niż z kamery internetowej. Nie ukrywam, że to urządzenie najbardziej mnie interesuje, więc jeśli tylko wpadnie w moje ręce, to na pewno je dla Was przetestuję. Pozdrawiam.